Ekumenia to religia dla jeleni, to Judaszów kolejne wcielenie. Jest pożywką ich zwiedzenie i Biblii poronienie. Ekumenia to religia dla jeleni, to Judaszów kolejne wcielenie. Ich pożywką jest jedzenie i Biblii poronienie. Ekumenia z bałwanem sypia, ich łóżko od naporu się ugina i skrzypi. Zmiana paradygmatu, cudzołożna rodzina, ich dzieckiem jest jezioro ognia płonący na czerwono. Ekumenia z bałwanem sypia, ich łóżko od naporu się ugina i skrzypi. Zmiana paradygmatu, cudzołożna rodzina, ich dzieckiem jest jezioro, ogień płonący na czerwono. Ekumenia z bałwanem sypia, ich łóżko od naporu się ugina i skrzypi. Zmiana paradygmatu, cudzołożna rodzina, ich dzieckiem jest jezioro, ogień płonący na czerwono. Jedzie Billy z Ameryki, wiezie dolary dla Maryi na księdza wybryki. Promuje katolicyzm, jest zbawionych ich traktuje, Biblią się nie sugeruje. Jedzie Billy z Ameryki, wiezie dolary dla Maryi na księdza wybryki. Promuje katolicyzm, jak zbawionych ich traktuje, Biblią się nie sugeruje. Franek w ojca drogi uderza, bałwochwalcze progi przemierza. To agenci odstępstwa złamania z Bogiem przymierza. Franek w ojca drogi uderza, bałwochwalcze progi przemierza. To agenci odstępstwa złamania z Bogiem przymierza. Dawid z Anglii funtami macha, katolickimi parami się sztacha, protestantów operuje macha. Zamawiają busy, tam czeka na nich kusy. Zasiadają za katolickie obrusy, dostają smalec i fusy. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. To festiwal zwiedzenia, to festiwal zwiedzenia, to festiwal zwiedzenia, to festiwal zwiedzenia. Dawid z Anglii funtami macha, katolickimi oparami się sztacha, protestantów oferuje macha. Zamawiają busy, tam czeka na nich kusy. Zasiadają za katolickie obrusy, dostają smalec i fusy.
Izrael sypiał z Baalem na Biblii, nie oglądali się wcale. Ekumenia to ich naśladowcy, to piekła płetwonurkowcy. Zwiedzeńcy domorośli, zeschłe osty, plewy, które Jezus skosi. Jeszcze raz. Izrael sypiał z Baalem na Biblię, nie oglądali się wcale. Ekumenia to ich naśladowcy, to piekła płetwonurkowcy, zwiedzeńcy domorośli, zeschłe osty, plewy, które Jezus skosi. Izrael sypiał z Baalem na Biblię, nie oglądali się wcale. Ekumenia to ich naśladowcy, to piekła płetwonurkowcy, zwiedzeńcy domorośli, swe osty, plewy, które Jezus kosi. Tak, ekumenia to religia dla jeleni, to Judaszów kolejne wcielenie. Idą pożywką jest zwiedzenie i Biblii poronienie. Ekumenia to religia dla jeleni, to Judaszów kolejne wcielenie. Ich pożywką jest zwiedzenie i Biblii porojenie. Festiwal Zwiedzenia. Festiwal Zwiedzenia. Festiwal Zwiedzenia. Festiwal Zwiedzenia. Ekumenia to religia dla leleni, dla Judaszów kolejne zwiercielenie. Ich pożywką jest zwiedzenie i Biblii poronienie. Ekumenia to religia dla leleni, to Judaszów kolejne wcielenie. Ich pożywką jest zwiedzenie i Biblii poronienie. Ekumenia z bałwanem sypia i łóżko na poru się ugina i skrzypi. Zmiana paradygmatu, cudzołożna rodzina. Ich dzieckiem jest jezioro, ogień płonący na czerwono. Jedzie Billy z Ameryki, wiezie dolary dla Maryi i na księdza wybryki. Promuje katolicyzm, jak zbawiony ich traktuje, Biblią się nie sugeruje. Franek w ojca drogi uderza, bałwochwalcze progi przemierza, to agenci odstępstwa, złamane z Bogiem przymierza. Dawid z Anglii futami macha, katolickimi oparami się sztacha, protestant oferuje macha, zamawiam busy, tam czeka na nich kusy. Zamawiam busy, tam czeka na nich kusy. Zasiadają za katolickie obrusy, dostają smalec i fusy, smalec i fusy.
Izrael sypiał z Baalem, na Biblii nie oglądali się wcale. Ekumenia to ich naśladowcy, do piekła płetwonurkowcy, zwiedzeńcy domorośli, zesłe oszty plewy, które Jezus kosi. Tak, tak, tak. Festiwal Zwiedzenia, Izrael sypiał z Baalem, na Biblię nie oglądali się wcale. Ekumenia to ich naśladowcy, do piekła płetwonurkowcy, zwiedzeńcy domorośli, zeschłe oszty plewy, które Jezus dzisiaj skosi, jest dzisiaj skosi.